Nie chodzi o religię, chodzi o duszę. Czy twój anioł stróż może cię opuścić? Biblia mówi, że każdy z nas ma anioła, posłanego, by chronić, prowadzić, czuwać. Ale są chwile, gdy nawet światłość cofa się w cień. Nie dlatego, że nas opuścił, ale dlatego, że my odeszliśmy pierwsi. Każdy grzech to jak zamykane drzwi, każde słowo nienawiści to jak pęknięcie w świetle. Anioł nie walczy siłą, czeka, milczy, płacze i wciąż stoi blisko, ale nie może zmusić cię do powrotu. A kiedy wrócisz, jednym szeptem, on znów rozpościera skrzydła. Bo Boża obecność nigdy nie znika. To my czasem przestajemy patrzeć. Zostaw serce w komentarzu, jeśli wierzysz, że anioł stróż nadal czuwa.